Razem w WTS-ie powiem oczywiście o decyzji PKW dotyczącej sprawozdania finansowego Prawa i Sprawiedliwości, ale powiem także o Kampusie Polska i o nowej telewizji, w której będą występowały takie gwiazdy jak pan Adamczyk, pani Ogórek i pani Kielczyk. Niedziela, 1 września, Maciej Orłoś, zaczynamy. Po decyzji Państwowej Komisji Wyborczej Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało konferencję w swojej siedzibie przy ulicy Nowogrodzkiej. No, główną gwiazdą oczywiście tej konferencji był prezes Jarosław Kaczyński. No, on mówił oczywiście niestworzone rzeczy, taka jego stara śpiewka dotycząca PO, czy też w ogóle tak zwanej koalicji 13 grudnia, tak oni nazywają Koalicję Demokratyczną.
W ogóle to jest wszystko żenujące.
Było też oczywiście o Donaldzie Tusku bardzo dużo. Zresztą, co ja będę mówił? Nawet nie będę tym razem naśladował Jarosława Kaczyńskiego, <laughs> tylko przygotowałem dla was taką montażówkę, taką kompilację najciekawszych fragmentów z tej konferencji w wykonaniu Jarosława Kaczyńskiego. Zobaczmy.
Do kolejnych zobowiązań Platformy Obywatelskiej wobec swoich patronów z zagranicy, no przede wszystkim oczywiście Niemiec. Zmianę Polski w teren zamieszkiwany przez Polaków, ale rządzony z zewnątrz. Będą mogli Polskę już zmienić różnego rodzaju ustawami, taką regularną autokrację, regularną dyktaturę czy autorytaryzm nie taki, jaki oni nam przypisywali, po prostu w ogóle nie wiedząc, co to słowo znaczy.
A ja przecież się znam.
I nie było tortur, nie było tych wszystkich wydarzeń, które razem składają się na ten odrażający i jednocześnie przerażający obraz dzisiejszej Polski. Jednocześnie też nie było tego, co mamy dzisiaj, ten kierunek marszu ku autokracji, która ma nas podporządkować obcej władzy, jest zupełnie oczywisty.
Piękne, przyznacie, prawda?
Życia nie oszukasz.
Znamy co prawda te teksty prezesa, ale to jest początek nowego sezonu politycznego i możemy sobie je odświeżyć, przypomnieć, przyzwyczaić się do nich. Poza tym Jarosław Kaczyński zaapelował do wyborców Prawa i Sprawiedliwości o pomoc finansową, o wpłaty nawet najmniejszych kwot typu 10 zł, bo one są bardzo ważne i dzięki temu PiS będzie mogło działać, a przede wszystkim będzie mogło przygotować kampanię wyborczą w wyborach prezydenckich. No bo jak Kaczyński zaznaczył, te wybory mają dla nich ogromne znaczenie, bo jeśli wygra kandydat Koalicji Obywatelskiej, to z punktu widzenia PiSu koniec, po prostu koniec Polski.
Co?
Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o te wpłaty, no bo na konferencji był obecny również i przemawiał szef klubu parlamentarnego PiSu Mariusz Błaszczak, były minister obrony narodowej.
który z kolei poinformował, że wszyscy posłowie i senatorowie, posłanki i senatorki, jeśli takie są w PiSie, w Senacie, nie jestem pewien, będą zobowiązani ci ludzie do wpłacania co najmniej 1000 złotych miesięcznie w ramach wspierania swojej partii.
Tak przykro.
Natomiast europarlamentarzyści i parlamentarzystki będą musieli wpłacać co miesiąc co najmniej 5000 złotych, co najmniej, podkreślmy to. W przypadku tego 1000 złotych w odniesieniu do posłów i senatorów to też jest co najmniej 1000 złotych. Skąd takie kwoty? Dlaczego to nie jest na przykład 1500 w przypadku posłów i senatorów i nie wiem, 10 tysięcy, dlaczego nie mówimy o 10 tysiącach złotych w przypadku europosłów? Tego nie wiem. No ale widocznie tak ustalono, że są takie zrównoważone kwoty. Już widzę, jak ci wszyscy posłowie, europosłowie, senatorowie są zachwyceni tą propozycją szefostwa kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości, no bo to jest zaszczyt po prostu, by oddawać część swoich wynagrodzeń miesięcznych, ciężko zarobionych partii. To jest coś naprawdę wspaniałego. To mi przypomina zresztą tę sytuację z ubiegłego roku przed wyborami parlamentarnymi, kiedy to szefowie, członkowie zarządów spółek Skarbu Państwa byli zobligowani do tego, żeby wpłacać pieniądze na kampanię wyborczą Prawa i Sprawiedliwości i oni na pewno też ochoczo i z ogromną przyjemnością, z uśmiechem na ustach to robili. Żarty na bok, teraz inna kwestia związana z pieniędzmi. Zastanawiam się mianowicie, co na to wszystko tak zwany ojciec Tadeusz Rydzyk. Przecież to on apelował i apeluje do wiernych, do słuchaczy Radia Maryja, do widzów Telewizji Trwam o datki, o wpłaty. On bez przerwy apeluje o pieniądze, bo bez przerwy tych pieniędzy ma za mało. Nie wiem na co, na działalność jego fundacji Lux Veritatis, na różne tam działania. Ciągle, ciągle ta kasa jest pustawa. No ale w tej sytuacji, kiedy pojawił się apel ze strony kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości do tych samych ludzi, którzy przecież no, w dużej części są słuchaczami Radia Maryja, widzami Telewizji Trwam, o wpłaty, o wsparcie finansowe, no to teraz pytanie, no co dalej? No kto, ci ludzie nie dadzą rady być może wpłacać i na tych, i na tych, a może dadzą radę. Tego nie wiem. W każdym razie być może w głowie ojca Tadeusza Rydzyka pojawiła się taka myśl, ach, ajajaj, niedobrze, niedobrze. Co też ta Państwowa Komisja Wyborcza wyprawia? Co oni nam zrobili? Jeszcze krótki cytat z Jarosława Kaczyńskiego z tej konferencji po decyzji PKW. Otóż wprowadzając ten temat wpłat, pomocy finansowej, on powiedział tak: potrzebujemy pomocy finansowej. Apeluję do wszystkich polskich patriotów.
by nawet niewielkie sumy przekazywali na nasze konto. I tutaj mówił o tych 10 złotych choćby. A więc apelował do patriotów. Więc uwaga, uwaga, kto czuje się patriotą, powinien wpłacać na Prawo i Sprawiedliwość. A to, że Prawo i Sprawiedliwość, jak to ujął marszałek Sejmu Szymon Hołownia, zderzyło się z Prawem i Sprawiedliwością, poznało prawdę na temat tego, co znaczą te pojęcia prawo i sprawiedliwość, to już jest inna kwestia. Natomiast przypominam, jeśli ktoś czuje się patriotą, prawdziwym patriotą, wpłacać na Prawo i Sprawiedliwość natychmiast. A teraz uwaga, co będzie, jeśli okaże się, że ta decyzja PKW zostanie podważona przez Sąd Najwyższy, no i jednak nie będzie tego odebrania subwencji, nie będzie tej kary w wysokości ponad 3,5 miliona złotych. Co wtedy? Co z tymi datkami, które zresztą już zaczęły płynąć? Już podczas bodajże tej konferencji Prawa i Sprawiedliwości ktoś ogłosił, to chyba nie był Kaczyński, że nie, to był Henryk Kowalczyk, czyli skarbnik Prawa i Sprawiedliwości, ogłosił, że już wtedy, a przecież to było kilka dni temu, to znaczy teraz jest niedziela, więc w środku tygodnia, że już wtedy uzbierano ponad 0,5 miliona złotych. No więc słuchajcie, to będzie tak, ludzie będą wpłacać, te pieniądze będą płynęły na konto Prawa i Sprawiedliwości, jednocześnie okaże się, że jednak te kary dla PiSu zostały cofnięte i wtedy PiS znajdzie się w wyjątkowo dobrej sytuacji finansowej, bo będzie miał i jedno, i drugie. Wątpię, żeby ktokolwiek próbował zwracać tym ludziom te wpłaty w takiej sytuacji. Raczej nie. Myślę, że ci zatwardziali wyborcy Prawa i Sprawiedliwości zresztą powiedzieliby: nie, nie zwracajcie nam tych pieniędzy, wręcz odwrotnie, trzymajcie je na czarną godzinę, no i w ogóle przydadzą się te pieniądze w kampanii wyborczej, wybierzcie nam, dajcie nam jakiegoś dobrego kandydata na prezydenta, a potem my będziemy walczyć o to, żeby go wybrać, żeby go przeforsować, na to potrzebne są pieniądze, absolutnie. No i PiS będzie miał dwa źródełka zasilające konto. Wspaniale, prawda?
Zmiłuj się.
Może tu był jakiś zamysł, jakiś w ogóle plan makiaweliczny, żeby doprowadzić do takiej sytuacji, szybko wystosować apel. Nie, dobra, już tworzę jakieś spiskowe teorie, bez sensu. Teraz tak, co tam znalazło się w uchwale Państwowej Komisji Wyborczej na temat tych nieprawidłowości, które dotyczyły kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości w ubiegłym roku przed wyborami parlamentarnymi. Tam jest ileś punktów, nie tak dużo wcale. Zresztą tłumaczy to dosyć dobrze Ryszard Kalisz, członek Państwowej Komisji Wyborczej, w rozmowie z Jackiem Nizinkiewiczem, W podcaście Rzeczpospolitej odsyłam Was do tej rozmowy. On wspomina o tym, że były różne wersje i niektórzy byli skłonni ukarać PiS jeszcze bardziej, no ale doszło do pewnego konsensusu wśród członków PKW dotyczącego tego, że żeby uwzględnić w tym raporcie tylko te punkty, które są, że tak powiem, pewne. Pewniaki, nikt nie ma żadnych wątpliwości, nie ma żadnych dyskusji i na pewno można uznać, że te przepisy dotyczące prowadzenia kampanii wyborczej zostały złamane. Więc co się znalazło na liście tych właśnie nieprawidłowości? Dwa pikniki wojskowe w Uniejowie i Zawichoście, tak mi się wydaje, że ten drugi był w Zawichoście. Tam łącznie to kosztowało ponad 138 tysięcy złotych te dwa pikniki. Ja pamiętam doskonale. Pamiętam, mówiłem o tym w WTS-ie. Pamiętam ten piknik na przykład w Uniejowie i ten obrazek, który był następujący. Jarosław Kaczyński na scenie, obok niego różne osoby, nie wiem, lokalni organizatorzy i tak dalej. Ale na tej scenie też w tle Jarosława Kaczyńskiego mundurowi, wojskowi. Jak mnie to złościło, dlatego o tym mówiłem w WTS-ie zresztą. Złościło mnie to wykorzystywanie, takie chamskie, bezczelne wykorzystywanie wojska pod pretekstem pikniku wojskowego do prowadzenia kampanii wyborczej. Jarosław Kaczyński zresztą zapytany o te pikniki wojskowe na konferencji na Nowogrodzkiej powiedział, że właściwie to nie żałuje, że tak mówił, bo tak trzeba było, taka była potrzeba chwili. Właściwie wydawało mi się nawet, że pośrednio przyznał rację PKW, że uznała, że to było złamanie tych zasad prowadzenia kampanii wyborczej. No było to naprawdę ewidentne i strasznie irytujące, bo wykorzystywanie wojska w kampanii wyborczej przez jakąkolwiek partię jest po prostu bezprawne. Zresztą, tak dla przypomnienia, proponuję, żebyśmy posłuchali, zobaczyli, posłuchali fragmentu tylko całkiem długiej wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego, będącej wychwalaniem rządu Prawa i Sprawiedliwości oraz straszeniem przed Platformą Obywatelską i Tuskiem na tym pikniku w Uniejowie w lecie 2023 roku przed wyborami parlamentarnymi.
Że w Polsce równość nie będzie pustym słowem i to zarówno w tym wymiarze ekonomicznym, bo bardzo niesprawiedliwy, odrażający ustrój, w którym bywało, że ludziom płacono 3 złote za godzinę, odszedł w przeszłość.
Pamięć bywa krótka, dlatego zależało mi na tym, żeby to sobie przypomnieć i żebyśmy jeszcze raz zobaczyli, poczuli, usłyszeli, jakie to było ordynarne i bezczelne po prostu. Przepraszam, zerkam tak tutaj, bo tu mam swoje notatki, a w tych notatkach znajduję kolejny punkt, czyli
To kłamstwa.
w tym sprawozdaniu PKW, w tej uchwale PKW znalazł się też punkt dotyczący nieprawidłowości związany z Rządowym Centrum Legislacyjnym, którym kierował Krzysztof Szczucki. No i tam chodziło o to, że pracownicy tego centrum dostawali zlecenia od swojego szefa, od prezesa, żeby poza, jak on twierdzi, poza godzinami pracy przygotowywali mu różne działania związane z prowadzeniem kampanii wyborczej. Na to wszystko, tak to obliczyła PKW na podstawie różnych informacji, które zbierała, 180 tysięcy złotych. No i teraz tak, no, Szczucki, czy też w ogóle jego otoczenie tłumaczą się, że te działania pracownicy wykonywali poza godzinami pracy, w związku z tym to nie było żadne złamanie prawa. No. Nie ma w ogóle takiej refleksji wśród polityków Prawa i Sprawiedliwości, w każdym razie ja tego nie słyszę, refleksji pod tytułem: kurczę, może rzeczywiście coś zrobiliśmy niefajnie. Może popełniliśmy te błędy i to było niesłuszne, trzeba było reagować w trakcie, trzeba było uniknąć na przykład prowadzenia kampanii wyborczej podczas pikników wojskowych, trzeba było uważać z tym wykorzystywaniem wojska. Nie, w ogóle nie ma takich refleksji. No niestety, tacy to są ludzie. Na tej liście nieprawidłowości związanych z prowadzeniem kampanii wyborczej przez Prawo i Sprawiedliwość w ubiegłym roku znalazł się też spot Zbigniewa Ziobry. Spot, który dotyczył zmian w kodeksie karnym, ale rzeczywiście jak się ogląda ten spot, nie sposób oprzeć się takiemu wrażeniu, a był to spot wyprodukowany i emitowany no, tuż przed kampanią wyborczą, że on oczywiście wpisuje się w kampanię wyborczą. Proszę bardzo, jacy my tu jesteśmy fajni, świetni. Dla Polaków, dla ich bezpieczeństwa wprowadzamy konieczne zmiany w kodeksie wyborczym. Na pierwszym planie gwiazda tego spotu i ten szeryf, który nam zapewnia bezpieczeństwo, czyli Zbigniew Ziobro. Ten spot nie jest długi, więc proponuję, żebyśmy go zobaczyli, żeby sobie tak przypomnieć, jak to wyglądało.
Nasz kraj jest już jednym z najbezpieczniejszych miejsc w Europie. W innych krajach rośnie przestępczość. Polska musi pozostać bezpieczna. To przestępcy mają się bać, a nie uczciwi ludzie. Od października wprowadzamy surowsze kary za najcięższe przestępstwa, zabójstwa, gwałty, pedofilię, krzywdzenie dzieci. Polska to nasz wspólny dom. Jest nas 38 milionów.
To 38 milionów powodów, by dbać o bezpieczeństwo.
Można śmiało powiedzieć, że właściwie lwia część tej kwoty, właściwie bez tego słowa właściwie, można powiedzieć, że lwia część tej kwoty, którą zakwestionowała Państwowa Komisja Wyborcza, czyli 3 600 000 z okładem, że lwia część tej kwoty to są koszty tego właśnie spotu Zbigniewa Ziobry.
Wiecie dlaczego? Dlatego, że budżet tego spotu wynosił, uwaga, uwaga, to zresztą znajdziecie właśnie w tej uchwale PKW, wynosił 2 627 920 zł. Tak, tyle kosztował ten, jak widzieliśmy, dosyć krótki spot. 2 627 920 zł. Powiem Wam z ręką na sercu, nie wiem, na co poszły te pieniądze. Co tam było w tym budżecie? Ile tam było dni zdjęciowych? Ile tam było kamer? Ilu tam było statystów? No widzimy, że jest grupa ludzi, ale 2 627 zł, prawie 2 700 000 złotych. No, ja wiem, no tam mieliśmy głównego aktora, czyli Zbigniewa Ziobrę, mieliśmy statystów, dość liczna grupa zresztą. Mieliśmy no, taki pasaż Zbigniewa Ziobry. To są wszystko oczywiście koszty. Mieliśmy planszę końcową dotyczącą tych zmian w kodeksie karnym. Mieliśmy pewnie, no, znaczy nie pewnie, na pewno była postprodukcja, zgranie, no, wszystko dogranie. To jest prawda. No nie wiem, ile kosztowali statyści, nie wiem, ile kosztował Zbigniew Ziobro, jakie otrzymał honorarium za to, co tyle kosztowało, ile tam było dni zdjęciowych i jaki był catering na tym planie, gdzie to kręcono, nie wiem, może na Malediwach to kręcono,
I jest fajnie.
tylko my tego nie widzimy. No okej, to by było jakieś wyjaśnienie. Jeśli ten spot kręcono na Malediwach, to przepraszam, zwracam honor. Jeszcze pewnie inni politycy w różnych miejscach, politycy Prawa i Sprawiedliwości, poddawali ten kontrargument, że Koalicja Obywatelska to ma Kampus Polska i ten tam też prowadziła kampanię wyborczą i tak dalej, i tak dalej, a tam były publiczne pieniądze. A jakie publiczne pieniądze? A no, pieniądze samorządowe. Szczerze powiem, nie jestem pewien, jak to jest z rozliczeniem tych pieniędzy samorządowych. Wiadomo, pieniądze samorządowe rzeczywiście są to pieniądze publiczne, ale na czym polegała ta partycypacja, czy polega partycypacja samorządów, i to wielu samorządów w kampusie Polska w tym roku, w zeszłym roku, to tego ja dokładnie nie wiem. Być może po prostu tam się wystawiali z jakimiś stanowiskami. To by należało zbadać, ale pomijając tę kwestię, to powiedzmy sobie jasno, no chyba jest pewna różnica, jeśli mówimy o ubiegłym roku, między tym, co się działo na kampusie Polska, a tym, co wyprawiali politycy rządzącej koalicji, rządzącej partii Prawa i Sprawiedliwości. Czyli tu opozycja ma Kampus Polska i tam prowadzi różne działania i pojawiają się politycy tej partii, ale nie tylko politycy, a tu mamy propagandę uprawianą w różnych miejscach przez polityków PiS, również zresztą na antenie wtedy publicznej telewizji. No wiadomo, była tam uprawiana ordynarna propaganda.
Campus Polska. Tam była ta historia z tą piosenką podczas Silent Disco, wykonywaną przez uczestników tego Silent Disco, czyli młodzież. Piosenka, przebój, można powiedzieć, z tym refrenem PiS. 8 gwiazdek, prawda? No i ktoś to nagrał, wrzucił na chwilę do internetu, po chwili to zdjął, ale to już zostało, bo internet, wiadomo, nie zapomina, więc poszło to w świat i zrobiła się afera i były różne komentarze, łącznie z Donaldem Tuskiem, który to tak trochę zrelatywizował. W każdym razie zrobiła się afera. I teraz powiem wam, co ja o tym myślę. Z jednej strony oczywiście to nie są politycy, którzy śpiewali te piosenki, ale byli tam politycy, dwóch polityków na pewno, którzy w ogóle prowadzili tę dyskotekę, politycy Platformy Obywatelskiej, którzy no, zarządzali tym, co się tam działo. Zresztą muszę powiedzieć, że takie wulgaryzowanie debaty publicznej, wulgaryzmy w ogóle, które się pojawiają w przestrzeni publicznej, niezależnie od tego, z której strony, nigdy mi się nie podobały i kiedy te 8 gwiazdek się pojawiło, czyli to hasło, którego nie będę teraz powtarzał, podczas strajku kobiet po ogłoszeniu wyroku decyzji Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji, mi się to wtedy też nie podobało i nie mogę się z tym pogodzić, w związku z tym apeluję do wszystkich, jeśli to tylko możliwe, o umiar w tym zakresie. Nie strzelajmy sobie samobuja, nie strzelajmy sobie w kolano, nie dawajmy argumentów stronie przeciwnej. Na podsumowanie dzisiejszego odcinka a propos telewizji, to mam dobrą wiadomość. Otóż powstaje konkurencja dla telewizji Republika. Będzie to telewizja bodajże pod nazwą W Polityce i tam będą nowe gwiazdy, które widzowie TVP znali doskonale. To są osoby, które wsławiły się tym niezależnym dziennikarstwem, tym obiektywizmem, tą walką o to, żeby dać prawo głosu różnym stronom sceny politycznej. Oczywiście tutaj ironizuję, mam nadzieję, że to rozumiecie i że to odczytujecie, czyli są to, uwaga, uwaga, proszę o fanfary, Michał Adamczyk, Marta Kielczyk i Magdalena Ogórek. I oni stworzą nowe wiadomości, nowy serwis informacyjny, który z pewnością będzie realizowany w tym samym duchu, w jakim duchu były realizowane programy informacyjne za czasów TV PiS. Na pewno będzie takie prawdziwe dziennikarstwo. Dziennikarstwo z prawdziwego zdarzenia.
gdzie nie będzie żadnych nagonek, gdzie nie będzie prowadzenia propagandy na rzecz jakiejś jednej konkretnej partii politycznej czy ugrupowania politycznego, gdzie będą prowadzone wyważone, w miarę bezstronne dyskusje z uczestnikami życia politycznego. Jak znamy Magdalenę Ogórek czy właśnie Michała Adamczyka, no to oni dają gwarancję właśnie takiej telewizji. Inna sprawa, że Michał Adamczyk, wydawało mi się, że do tej pory uważał, że jest prezesem Telewizji Polskiej. No to rozumiem, że już przestał tak uważać, skoro dołącza do jakiejś nowej stacji telewizyjnej.
Zdemaskowany!
A tak teraz już zupełnie serio, to jeszcze chcę powiedzieć, że tak jak nie jestem, powiedzmy sobie jasno, mówiąc delikatnie, miłośnikiem, fanem tych stacji telewizyjnych, o których teraz mówię, bo uważam, że uprawiają propagandę, że manipulują, że kłamią i że zachowują się bezczelnie wobec widzów i nie prowadzą rzetelnego, prawdziwego dziennikarstwa. Tak uważam, a jednocześnie chcę powiedzieć, że z Bogiem, rób ta co chce, ta, jakby to powiedział Jurek Owsiak. To są stacje prywatne. Już nie będziemy teraz wchodzić w szczegóły dotyczące tego, do kogo one należą, czy Telewizja Republika, czy ta nowa telewizja powstająca w polityce. Tak czy inaczej, są to stacje prywatne. I tym właściwie optymistycznym akcentem, optymistycznym dlatego, że no, ci ludzie już nie prowadzą programów w telewizji publicznej, a tam, gdzie teraz są, no to już niech sobie robią, jak powiedziałem, to co chcą, choć mi się to nie podoba. Natomiast na tym kończymy dzisiejszy WTS, a jeśli chodzi o kolejny, to proponuję, żeby jego częścią były tak zwane Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. A o pytania to proszę, żebyście je wpisywali w komentarzach pod tym odcinkiem WTS-u. Ja sobie je zbiorę te najciekawsze i na nie odpowiem podczas kolejnego nagrania. I to będzie część WTS-u w przyszłym tygodniu, w przyszłą niedzielę ukaże się kolejny WTS. A tymczasem życzę Wam udanego tygodnia. Trzymajcie się, cześć!